Na czwartych warszawskich Targach Książki spotkaliśmy pana Ryszarda Kalisza, który promuje swoją najnowszą książkę.
To jest książka Ryszard i kobiety, która wbrew pozorom nie opisuje w niej moich kobiet, a opisuje udział kobiet w życiu politycznym, społecznym, kulturalnym, a przede wszystkim opisuje, jakie są bariery, że ta partycypacja kobiet nie jest pełna. Jest fajnie na targach, acz muszę powiedzieć, że Stadion Narodowy no chyba nie ma klimatyzacji, bo jest bardzo gorąco, szczególnie tutaj, gdzie my siedzimy, ale jest niezwykle dużo kapitalnych, fajnych ludzi. Widać, że czytających książki, widać, że interesujących się nowymi wydawnictwami. Także jestem pod wielkim wrażeniem i cieszę się bardzo, że tak dużo osób czyta.
Czy literatura dzisiaj może być istotna w polityce?
Jest istotna w polityce, dlatego że polityka dzisiaj, ta polityka mediowa, czyli telewizyjna, radiowa i nawet internetowa, Twitter, Facebook jest ulotna, taka krótka bardzo.
No tak, ale żeby napisać książkę, trzeba się namęczyć, jednak parę miesięcy.
Ale właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię.
A w telewizji pan tylko staje 3 minuty i już.
No to dobrze, ale w telewizji mówi się 3 minuty i wielkim skrótem. A żeby jednak opisać swoją wizję rzeczywistości, swoje projekty na przyszłość, no to potrzeba refleksji. Książka właśnie daje, czy zmusza nawet do refleksji, a czytelnikom daje okazję poznać przesłanki sposobu myślenia, historię dochodzenia do tego rodzaju poglądu, a również opisać to, jak my sobie wyobrażamy przyszłość.
Ale czy książek w związku z tym należy zakazywać? Za rok, dwa kończy się memorandum na wydawanie Mein Kampf. Czy należy zakazać wydania, czy jednak można byłoby wydać?
Znaczy ja jestem, nie. No ja jestem w ogóle przeciwny jakiemukolwiek zakazywaniu książek. To właśnie z okresem hitlerowskim wiąże się palenie książek. Jestem przeciwny jakiejkolwiek cenzurze, ale jednocześnie nie zapominajmy, że Mein Kampf to była ideologia, która doprowadziła do śmierci, unicestwienia kilkudziesięciu milionów ludzi. Także akurat co do tej jednej książki, która moim zdaniem nie jest książką, a jest symbolem tamtego reżimu, tamtego złowrogiego systemu, to ja bym jednak nie uwalniał tego zakazu rozpowszechniania.
A dzisiaj, gdy sięga pan sam po jakąś lekturę tuż przed snem, to co to jest? Coś bardziej klasycznego, czy też po nowości pan sięga?
Sięgam często po klasyczne książki, ale też i po beletrystykę.
Ale jaki krąg kulturowy?
Różny. I Ameryka Łacińska, ostatnio tam byłem i lubię polskich autorów bardzo. Ostatnio przeczytałem kilka książek Krzysztofa Kotowskiego. To jest takie Taki kryminał thrillerowy, czyli powiedziałbym taki lekka fantastyka kryminalna, o, gdyby używać polskich słów i bardzo fajna, taka odprężająca, czyli, ale też lubię beletrystykę współczesną, to znaczy opisującą chociażby to środowisko, które doskonale znam, w takich kanonach, wie pan, autorskich. Dużo czytam.
A czasy szkolne, co pan najmilej wspomina, jaką lekturę?
O, ja zaczytywałem się, do dzisiaj mama i tata wspominają, tata już nie żyje, mama wspominał tata. Ja leżałem na dywanie w dużym pokoju, jak to wtedy się mówiło. Alfreda Szklarskiego czytałem o Tomkach, wszystko co wtedy wyszło, Cenckiewiczów, książki takie przygodowe, no oczywiście polskie klasyki Sienkiewicza.
No ale jakaś lektura pana, nie wiem, skatowała i totalnie źle pan to wspomina, nie wiem.
Nie, ja bardzo lubiłem czytać.
Wszyscy mówią nad Niemnem, że tam te opisy przyrody.
Nie, ja bardzo lubiłem czytać, to trzeba mieć trochę refleksji dopiero wtedy czytać, bo jeżeli traktuje to się jako czysty opis, bez znalezienia tego intelektualnego podglebia, jeżeli ktoś nawet jako młody chłopak czy dziecko czytał z przymusu nad Niemnem, to tylko świadczy o jego nauczycielach.